Jack? Jack? Tu kapitan Bobby. Słyszysz mnie? Jak się czujesz? Boli. Wiem, że boli. Staraj się nie ruszać. Kapitanie, niech pan spojrzy. Ześlizguje się. Ciasno to utrudnia mu oddychanie. Asfiksja pozycyjna. Centrala, kiedy dotrze wsparcie? Za 16 minut. Można mu podać tlen. On nie może swobodnie oddychać. Wykopny rurę. Zbyt ryzykowny. Ziemia może się obsunąć. Ktoś musi po niego zajść. Ty się nie zmieścisz. Ja to zrobię. To mój brat. Wsuń mu ten pas pod pachy i zaciągnij. Potem złap go za ręce. Jak będziesz gotowy, kopnij rurę, a my was wyciągniemy. Dobrze. Zaczynamy. Kochamy cię. Wiem. Jesteś wspaniałym starszym bratem. Dziękuję. Gotowi? Zaczynamy. Miles, wyprostuj głowę. Brawo. Rozluźnij się. Eddie, bez względu na wszystko, za dwie minuty go wyciągamy. Trzymaj się. Dasz radę. Idę po ciebie. Boję się. Idę po ciebie. Idę, nie ruszaj się. Świetna robota, Miles. Idę. Jestem przy tobie. Założę ci pas. Gotowy. A teraz wypełzniemy stąd jak drżownica. Jak dżownica? Nie. Tak. Skopię w rurę. Trzymamy was. Brawo, Miles. Nic mu nie jest? Nic mu się nie stało. Mamo, tato, Miles mi pomógł. Jack ma szczęście mając starszego brata jak ty. A ja mam szczęście, że mam młodszego brata jak on.